A może tak dla odmiany książeczkę?
Witam w Bibliotece Henryka Tudora. Janusz Danecki to bez wątpienia jeden z najlepszych arabistów w tym kraju. Książka, którą tu prezentuję, jest znanym podręcznikiem akademickim. Jeśli ktoś chce rzeczywiście poznać kulturę, dzieje i mentalność zróżnicowanej grupy narodów, którą potocznie nazywa się Arabami, a która nie ma nic wspólnego z grupą narodów perskich i tureckich, które również przyjęły islam, ale podchodzą do niego w zupełnie inny sposób i używają chociażby zupełnie innego języka, a także ich mentalność jest zupełnie inna, to powinien czytać takie książki, a nie tanie opowiadania, których autora trudno w rzeczywistości ustalić, ale pisane są pod publiczkę. Książka przybliża historię Półwyspu Arabskiego, jego literaturę, omawia Koran, wyjaśnia różnice pomiędzy szyitami i sunnitami, a także porusza takie nurty jak sufizm, który owszem narodził się na Półwyspie Arabskim, ale najbardziej rozpowszechniony był w porcie, dlatego często kojarzy się z Turkami. Nie był jednak ich myślą filozoficzną, religijną, a arabską. Jednak bardzo tam popularną. Opowiada o podbojach arabskich, omawia również dyglosję językową, albowiem podobnie jak w przypadku hiszpańskiego po studiach językowych nie porozumiemy się z zapoznanym językiem na ulicy, albowiem jest on zupełnie inny od tego używanego przez zwykłych ludzi. To również przyczynia się do tego, że dziś wyznawcy islamu nie są w stanie przeczytać samemu Koranu. Tak jak kiedyś wyznawcy chrześcijaństwa nie byli w stanie sami przeczytać Biblii. To oczywiście jest wykorzystywane przez przywódców duchownych. Wyjaśnia również pojęcie dżihadu, które jest dziś nadużywane przez obie strony, a nie jest niczym innym jak znaną z chrześcijaństwa i judaizmu wojną sprawiedliwą. Pojęciem, które dość często używają dziś niektórzy politycy. Nie wiedząc, zdaje się zbytnio, o czym mówią. Wojną sprawiedliwą w Europie również podcierano wiele spraw sprawiedliwych, a raczej nie. Na własny użytek oczywiście. To, że w XIX wieku zaczęliśmy od tego odchodzić, to raczej rozwój cywilizacyjny i ogromny wpływ masonerii na kształtowanie społeczeństwa, choć jak najbardziej to pojęcie pozostało i niestety wraca i jest używane Kompletnie w złym znaczeniu, ale oczywiście to ma swój cel też, choć część czyni to nieświadomie. Tą książkę z pewnością powinni przeczytać zainteresowani islamem i kulturą arabską. Nie ma tu jednak kultury perskiej czy tureckiej. O tym będą inne książki.